Słyszałeś? Wynoś się, mutancie zatracony!
Co takiego zrobili ci Wiedźmini?
Co zrobili, co zrobili? Przyszedł jeden taki, 2 dni żarł u nas, bo się namyślał. Pytam, ile to nas będzie kosztować.
Bardzo szlachetnie.
I ja tak sobie pomyślałem w pierwszym momencie. Powiedział, że za nagrodę wystarczy mu coś, co mam, ale jeszcze o tym nie wiem. I poszedł. A ledwo się za nim drzwi zamknęły, moja dziewka w ryk. Pytam, czemu płacze, a ona: no nie zdzierżę, utłukę sukinsyna.
Opowiadajcie dalej.
Kwiczy głupia, że biednego wiedźmina potwór ukatrupi. I o niego taki ryk? No to już mi powiedziała, że ją zauroczył złym okiem i uwiódł. I to ma być ta jego nagroda? Wiedźmiński bękart?
Jeśli to był prawdziwy Wiedźmin, nie musicie się martwić. My nie możemy mieć dzieci.
I chwała Bogom, dopiero by się was namnożyło. Ale tego, że mi córkę podstępnie wydupczył pod moim dachem, nie daruję.
Mów, gdzie on jest. Zajmę się tym.
Dalej na cmentarzu, gdzie miał potwora ubijać, a żeby mu trupojad flaki wypruł jebace.
Miecze ci w deszczu nie rdzewieją?
No proszę.
Dzięki, dzięki. W ostatniej chwili zdążyłeś. Jeszcze chwilka, aby mnie ten
Właściwie nie powinienem się wtrącać, tylko obserwować tę nieznaną mi sztukę walki. Do jakiej wiedźmińskiej szkoły należałeś? Do cechu ślimaka? Tylko skąd w takim razie masz medalion z głową wilka?
Ty jesteś...
Tak, można nas poznać po tym, że nie moczymy spodni na widok marnego gula. Odpowiadaj, skąd masz medalion?
Kupiłem! Kupiłem od wędrownego handlarza. O nie, wieśniacy nadchodzą, nie wydaj mnie, błagam!
Potwór ubity! O, a co to? Dwóch wiedźminów? Z jednym się umawialiśmy.
Jest tylko jeden wiedźmin. Ten tutaj to oszust, który wędruje od wsi do wsi i ludzi nabiera.
Nie, to nie tak! Ja wszystko wyjaśnię.
Oszust! Mamy tu na takich prawo i nasze własne kary. Dziękujemy, żeście go nam wydali, mistrzu.
Zaprowadźcie go do starszego wioski.
Pewno. On postanowi, co z parszywcem zrobić. Ostatniemu, co fałszywymi monetami płacił, kazał uciąć rękę.
Myślę, że wasz starszy odpowiednio dostosuje karę do jego przewin. Na pewno możecie mu zabrać miecz, a medalion ciśnijcie w ogień. A teraz żegnajcie.